Tam. Cześć, dzisiaj sobie zagramy skrzydłowy z moim kolegą, go już znacie i prawdopodobnie przegramy.
Siema.
Dobra, to ja idę tu się kampić.
Dobra. Ja też mam nagranie. Okej, no to jest na apsach.
Dobra, tam cicho bądź.
Patrzę. trzysta apsów, nie wejdę.
E, są, są po prawej stronie od shorta.
Mhm.
Wisi.
Dobra, jeden jest minus jakieś szesnaście.
E, jeden leży.
E, no tam kampicie, tam widzisz, tam wygląda. Ile on musi tego dostać?
Dobrze.
Co?
Nie polecam keydrop kropka com.
Ale to nie było tak.
Ja pierdzielę.
Stigler, oni, oni są słabi, dobra, ja na, na pierwszą i drugą
No, oni, oni są słabi.
No bo oni kupują kewa.
No i potem się nagle odpalają i dają nam one-tapy z Digla.
No, ale nie no, że po prostu oni nie kupują kewa.
No.
A psy?
Spoko. Muszę, muszę zrobić im plecy.
Dawaj.
Ja pierdzielę, naprawdę z Nejda?
Czekaj. Jaką broń oni mieli? Dobra, sobie nabiorę. Nic jeden? Nie, nie słyszę tego kewa.
Ja pierdzielę.
Dobra, idę znowu na akcję, ty idź tam short albo tam.
No, a ja idę tam się kampić.
Ja nie pamiętam, jak się tam, gdzie ty właśnie idziesz, to się nazywało, jak to się nazywało w ogóle?
Nie wiem, nie wiem jak to się nazywa.
O, apsy?
Dobra, idę im plecy. Naprawdę z pompy gościu gra?
No, dobra. No, czekaj, gdzie jest A K? Gdzie jest A K? Tutaj. Fajnie, okej. No, akurat ten skinek.
Ja pierdzielę, gościu, gościu co sobie wziął trzyma.
No, A K najlepszy. Jeszcze, o, jeszcze StatTrak. Ile masz taki? Nie, to nie, nie, nie pokazuję.
To niestety nie pokazują.
A ty masz coś w StatTraku? A ty masz A W?
No, ja mam A W P.
Dwójkę tam poszli.
No, dwójkę, dwójkę.
Czekaj, plec mu robię.
Dobra, biorę akacza. E, w ogóle gościu... Ja pierdzielę, ten gościu ma tak zwalonego skina, zobacz. Zobacz, jak on ma potarganego skina.
O, mój jest już lepszy.
No. A mój najlepszy. <laughs>
No, twój to ten.
O nie, no pierwszy raz mnie zabił, bo trafić w typa nie umiem. Na minus trzydzieści pięć.
Hmm. Ja pierdzielę, oni, oni nawet strzału nie oddali.
Nie, chyba jeden raz mnie trafili, bo mamy siedemdziesiąt jeden.
No tak, ale ten, ten pierwszy raz tylko strzelił. Ten, może, może spróbuję z A W P ugrać.
Dobra, masz farta, bo... Au, ja też kupiłem A W P.
Ja pierdzielę. No to, no scope'em.
Gear up. We're going in.
Na kampie shorta.
Ja rzucam...
Incendiary out.
To nie short, ja mam tutaj shorta.
Dobra, masz problem, nie wiem jak to się nazywa.
Ja rzuciłem, no dobra.
Wyszedł. Dostał.
A czekaj, dobra, dobra.
No drugi, drugi. Kurde, chciałem uciec, a... Tak, tam wyjdzie pewnie. Albo z drugiej strony.
Ja nic nie widzę przez tego mapka.
Wiem. Nie wiem, jak, jak, jak wyjdzie apsy, to będę się śmiał, ale jednak nie.
Czy apsy poszedł? Coś to ci mogę kupić A W P kolejny raz.
Ja pierdzielę, jak cię stać. Ja pierdzielę.
No.
Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life.
Dobra, kam.
Dobra, napisz mu, że jak zginiesz, to napisz mu, że nagrywamy, więc żeby nie pisali takich tych rzeczy na czasie, na czacie. Apsy?
Tak? Dwój, dwójka?
O, nie dostał?
Tylko bo ja nie wiem, czy mam tam nie patrzeć i dostać bułę, czy...
O nie, dobra. Dwóch mnie puszuje.
Widzę. Ja pierdzielę.
Ja jeden pięćdziesiąt, ale Boże, ale mnie.
Jak ja trafić nie umiem. Ale dostał.
Drugi kampi tam na stronie.
Wiem.
A ty skopujesz tym najlepszym skopem, a ty widzisz. Nice.
A, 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 a czemu nie? Ale najlepszy skupienie jest najlepszy.
Go, go, go. Incendiary. Smoke.
Patrz apsy? Tak, short, dwóch, dwóch short. Jeden minus trzydzieści dwa, plantuję bombę. No i uhuhu!
Czy, ej, bawić się w no-scope'y?
Lewo, prawo.
Deploying flashbang.
O, no nie.
Nie, chciałem się pobawić w non-scope'y.
Nie, po prostu już weź pistolet i go ta, możesz go tapnąć.
No spoko, a, a to jakim cudem, jakim cudem, ale on dostał skana ode mnie, bo dostał czterdzieści dwa.
Ej, a my nagrywamy, my, my nagrywamy chyba dwa mecze, bo to za łatwo idzie. My chcemy jakąś konkurencję tutaj.
No to, to oni są za, za łatwo i z nimi. Są boty jakieś.
No, to są Polacy, ale no, trochę takie, tacy słabi.
No tacy słabi.
Dobra. Ej, rush.
Drugi idzie.
Ciebie?
Ja pierdzielę, jak ja to zlamiłem. Jak ja to zlamiłem. Nie, nie trafiłem, gościu stał centralnie przede mną, a ja nie trafiłem trzech strzałów. Dopiero czwarty trafiłem.
No i tak, no, pewnie nie mają zwalone konto.
Czekaj, ej, mogę się pobawić z nimi w no-scope'y?
No i no jeden ma sześć, sześć pingu, no oni mają dobre. Dobre mają. Dawaj, tylko na, tylko na one tap, tylko head.
Ja...
Nie, najgorzej.
Plecy!
O kurcze.
Dobra, to co, nie, nie odwdzięczamy się jej.
No ale dawaj, bierzemy pompę, bierzemy X M.
<laughs> No, bierzemy pompę.
Ja mam jeszcze, ja mam jeszcze Factory New, więc jest spoko. Jest G.
No, a, no, ja też mam.
Taki... Jest taki w Counter Bloxie, ostatnio grałem, to go dropnąłem.
E, idzie apsy. Kurde, też to wziął.
No nice.
<laughs> Ale dostał minus sześćdziesiąt jeden.
A. Dobra. Absolutnie.
No. No, apsy. Ja pierdzielę. Dobra, i tym akcentem wygrywamy. Oczywiście będzie jeden meczyk.
Od razu.
Okej, oto zagramy sobie nowy meczyk. Tutaj chyba są już trochę lepsi.
No to tak fajnie by było, jakby lepsi, żeby była jakaś konkurencja.
No, bo tak to żadna konkurencja, tylko gościu trafić mi nie umie, ja po prostu raz strzelam i jest...
Dawaj, lecisz, lecisz, lecisz.
Nie wiem, we are not Rus.
Szybko, szybko.
O, wchodzę.
O, a psa? Słyszę go chyba.
Nie wiem, ja patrzę na to, na to, to nikogo nie ma.
Proszę ja? Chodź, chodź, chodź.
Da.
Mm, kampią.
A.
O Boże, zawał serca. O, oberwałem bombę za trzysta dwadzieścia dwa kampi na kamieniu z rewolwerem, więc nie wychodź. Chyba że pusty.
Wychodzę. A jednak jaki... O kurde!
O! <laughs>
<laughs> Ja pierdzielę.
Dobra! Dobra, kto bierze, kto bierze skauta?
Dobra.
Kto bierze skauta? No ja wezmę.
Biorę Digla, nie wezmę, bo wiem, co się dzieje.
<laughs> No ja kampię.
Na pewno. Dobra, raz próbuję. Je- jeżeli nie trafię, to się wkurzę.
Ty masz ostatnio dobrze grałeś, Digda, ale...
No nie, no go nie zabiję, jeżeli gościu będzie używał mi P dziewięćdziesiąt.
Aha, no. No to ten... Co? Ale ty ma aima. On w ogóle nie dostał tego pół, pół centymetra od heada jest... Jest na kamieniu, jest na tym. No tutaj po lewej będzie od razu. Coś, coś, coś przeleciał pół centymetra koło przeciwnika.
No kurde, ja trafić nie umiem. No nie! Ja heada trafić nie umiem, dobra.
Dobra, bierzemy P dziewięćdziesiąt i puszujemy.
P dziewięćdziesiąt.
Dawaj, dawaj. P dziewięćdziesiąt. Od razu.
P dziewięćdziesiąt.
Um. Czemu mi kupił U M P?
Dobra, to też jest dobre.
Dobra. A, bo ja miałem double click włączony.
We must move.
Dobra. To też jest fajna sprawa. Haha, nice. Co on miał tutaj? P dziewięćdziesiąt, ale taki... Dobra, biorę A K.
Dobra, niech, niech się kurde nauczą, że się nie gra z P dziewięćdziesiąt.
Mm, dobra, idziemy apsy. Przynajmniej ja. A ja wiem, ja z Zeusem na nich. Na E, aps.
No nie, we, weź normalnie graj, my przegrywamy.
Dobra, nie, nie biorę Zeusa, bo...
Bo potem będę musiał ratować naszym P dziewięćdziesiąt ulubionym.
O Boże święty! Ty fajnie ma fajnie.
Mają.
Minus zero, bo tutaj jestem.
To bardzo pomaga.
Lewo, lewo.
Tam jest super.
No jakby, dobra, to jest konkurencja, ale...
To nie jest konkurencja, po prostu patrzę w inną stronę. Nie wiem, co mam brać.
No to się odpal chyba, co? A, no to się odpal. Czuję to.
Spoko.
Pójdziemy do Anty, oni...
Kurde.
To, jak pójdziemy do Anty, to kampimy się na spawnie, styl, będzie styl kampiącej żaby. Tak jak ja ja kiedy graliśmy na boty.
Styl konkurencji. E, zobaczycie na odcinku, co się stało.
Dobra. Ja mam trzysta pingu.
Bardzo źle.
Dobra, typ ma osiem H P.
Wiesz, co się, wiesz, co się stało? Gościu e, dał mi trzy strzały, z czego każdy trafił mi w głowę.
Co? Dobra, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
Dobra.
Apsy.
Let's go, let's go.
Dobra, ty. To było śmieszne, jak ja bym dostał. To tak. Czekaj, nie puszuj, nie, nie puszuj beze mnie. Ja... Dawaj. Plecy, plecy, patrz. Patrz plecy. Apsy. Jest jeden. No oczywiście, ty ma bota!
Czekaj, czekaj, bo cię flashem mógł, mógł zabić.
No tam! Kurde, przez balkon wyszedł.
No, nie mają więcej I Q. Dobra, pójdziemy do Anki, rozwalimy. Oni mieli...
No.
O, dobra, tak.
Hmm. Czemu ja to kupiłem?
Cymon. Czy nie wiem.
Days of regret this day.
Dobra, tu kampię na spawnie.
Nice, nice, nice tactic, dude. Nice, nice.
Kurde, na spawna od razu już rzu- rzucają nejda. Ale oni rzucają pięć nejdów.
Dobra, chodź tutaj!
Idę.
Dobra, jest minus pięćdziesiąt cztery, ten za augiem na...
Niechcący kupiłem z S S G.
Dobra, no to będą trzy rundy na odcinku. Czemu ja, czemu ja to kupiłem? Ja z tego grać nie umiem. Drop. Drop. Dobra, zostawię sobie tego Mołotowa. Dobra, masz i nie wejdziesz tam, więc tam... O, nie wychyla, nie wychyla nigdzie.
A ja bym chciał tak bardzo fajnie zraszować.
Daj mi plecy. Patrzę ci plecy, patrzę, patrzę ci plecy. A ja patrzę moje plecy. Oni tak wytimingowani nie mogą. Oni kampią. Oni kampią na swoim spawnie. Uważaj, bo możesz mieć plecy.
Patrzę plecy. Patrzę plecy na
Okej. Chodź.
To trzeba ich raszować, bo zostaną czterdzieści sekund.
Jest u mnie?
Dobrze?
Oj.
Idę, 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 idę. Dobrze!
Nie zamieniłem od razu na S S G, bo nie, na S G miałem automatycznie.
Ja pierdolę.
A u nich, u nich ma czterysta czternaście pingu, to S A wygrana.
Co to jest?
No, raszujemy, raszujemy, raszujemy. Raszujemy po prostu, bo on ma, ma bardzo, bardzo zły ping. Więc raszujemy go.
Ale mu spada.
Ja, idę, ja muszę iść z tobą. Bo inaczej nam się to nie uda. Dawaj! Bo słyszeć to nas może. O tak? Nice. Musiałam ukraść killa.
<laughs>
Konieczne.
A, kurde, no co się dzieje? Włączył mi się ten. Z, z, został ten z dużym pingiem.
Chyli to stój. O kurde. Wyszedł.
To było słabe, co ja zrobiłem.
No, a mi się włączyło, zobaczyć na odcinku, co mi się włączyło.
A co ci się włączyło?
Znaczy, nie wiem, jak to wy-, wytłumaczyć, zobaczysz.
Dobra. To ty dasz mój też zobaczyć. Dobra, daj mi ten. O, ale on jest tak ładny. Za ile tylko tam kupiłeś?
Eee, dwieście? sto pięćdziesiąt?
O! Słyszę. Short. Drugi, ten drugi short.
Po headzie. Dobra, ten drugi shot. O, jest akacz.
Znasz A K?
No, mm, no tak średnio.
Drop. Drop. Drop.
Head. <laughs>
Drop. Drop. Dobra, następna runda to już chyba A W P wleci. No to już tutaj ja się...
Znaczy, nie, tak naprawdę nie. Chyba teraz by nie było stać.
Dobra, musi dwóch apsy.
Za chwilę to doświadczę chyba na swoim headzie.
O, dobra, jeden jest minus czterdzieści jeden. Kampi na balkonie. Możesz już się skampić na ten. Nice.
O kurde, ja, ja byłem tak przestraszony, że zginę.
trzynaście H P. Cygan. Patrz.
Hehehehe.
Zestaw, z, z, zestaw snajperski. A W P, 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 P dwieście pięćdziesiąt zawsze tak.
Zestaw snajperski.
Wszyscy, którzy grają za W P, to tak.
Like.
Boty tak robią.
Jak, jak będą apsy, mów.
Dobra. To ja kampię.
Ja pierdzielę.
Apsy chyba.
Ale ty naprawdę kampisz na tamtym balkonie?
Tak? Apsy?
Wszyscy?
Nie wiem. On, o, on od razu strzelił, jakby wiedział. Dzięki cheese. Nie wiem, drugi nie wiem. Drugi też. Drugi też minus zero. Idzie, idzie w... Weź A W P, A W P.
Moja teraz A W P będzie.
A weź mi kup A W P. Albo dobra, już wezmę M K. Drop. <laughs>
Ale masz duże oko.
Remove any doubts in your head.
Nie wiem właśnie, jak tak przeskokuję.
It's us or them.
No czemu on na tym czacie spam po rosyjsku? My nie znamy tego języka. Nice. Drugi short, drugi short, drugi short, drugi short, drugi short.
Za karę się spamisz. Ale tylko który?
Nie też.
Ten!
Co?
Dostałem heada przez ścianę.
Nie, nie skupuj tak. Ty jesteś takim hard.
Masz problem, będę tak skołpować.
Ale ja, ja nie znoszę tego, ja się tak... Takim hardcorem. Czyli skopujesz aż do końca i trzymasz się na tym skopie.
No a czemu nie?
Ja się boję, że ty zginiesz, bo tam po prawej stronie na przykład... Co?
Let's have it, lads.
Dobra.
Throwing fire.
Tak. Chciałabyś tam wyjść.
Ja wyszedł.
Tak.
O kurde, mam pięć H P. Dostałem dwa heady.
Czekaj. Apsy. Wraca się.
Laying down smoke.
Dobra, mi... No nie, czemu mi takie bomby? Apsy wchodzi.
A W P. Chcesz, chcesz, chcesz A W P masz.
Ty to do...
Chcesz A W P?
Tak.
Dobra, ostatnia gra, dwie A W P. <laughs>
Nie, bo oczywiście, bo to jest taktyczne.
No to, to, jest, to jest taktyka. Pamiętajcie, dwie A W P to jest taktyka.
O, short. Rzucisz mi flesza? Jeden apsy i jeden short.
Ja patrzę tego mojego shorta.
Dwóch kurde. Dwóch kurczę.
Jak wyjdą od ciebie, to mów.
Yy, tak mi się wydaje, że apsy zaraz wejdzie. On ten kampi. O, u mnie? Słyszę go gdzieś.
Mam.
E, dobra, wychodzi ci.
Dobrze, a ja dostałem skona w Godo.
Nie wiem, gdzie on jest, ale kampi na swoich apsach na tym wejściu. Więc ja czekam. Mhm, tak mi się wydaje. To już idzie. Tak, apsy.
Spróbuję przeskanować może.
Słyszałem, że gdzieś tutaj. Jestem, no.
A.
O, G G, no.
Dobra, i tym akcentem dwóch wygranych kończymy ten odcinek.
Już więcej nie zachowywać, bo będziecie... Dobra.
Do widzenia, papa i do widzenia.
No, kończymy. Do widzenia, do widzenia.